Panu przewodniczącemu. I proszę Państwa, nadszedł czas na wręczenie nagród finalistom. O wręczenie nagród proszę burmistrza Świebodzina, pana Dariusza Bekisza, który jak co roku ufundował nagrody dla wszystkich uczestników. Serdecznie zapraszam.
Witamy pana burmistrza ponownie na scenie.
Przechodzimy, proszę Państwa, zatem do najsympatyczniejszej części konkursu wręczania nagród. Proszę Państwa, zapraszam pana Roberta Kościukiewicza z Lubienicka, którego zagroda została uznana za najpiękniejszą zagrodę wiejską w kategorii Debiut dwa tysiące czternaście. Zagroda nierolnicza. Zapraszam pana Waldemara Boczkowskiego z Gościkowa, który drugie miejsce w najpiękniejszej zagrodzie Debiut dwa tysiące czternaście Zagroda nierolnicza. I panią Lucynę Dziewa z Gościkowa. Trzecie miejsce w kategorii Debiut Zagroda nierolnicza. Zapraszamy serdecznie. Panie Kościukiewicz, zapraszamy. To będzie fotografia.
Czekamy na finalistów konkursu, proszę Państwa, którzy dochodzą tutaj do nas z różnych stron naszego placu, na którym realizowane są dożynki gminy Świebodzin dwa tysiące czternaście.
Tak.
A pan
Pani Lucyna otrzymuje w tej chwili dyplom z rąk pana burmistrza.
Pan Waldemar Boczkowski. Zapraszamy.
Gratulujemy bardzo, wielkie brawa.
Pana Waldemara Boczkowskiego chyba nie ma. W takim razie pani Mario dalej.
Zapraszamy do wspólnej fotografii. Proszę nam tutaj się ładnie. Zapraszamy. Panie Kościukiewicz, bliżej, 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 proszę, proszę.
Zapraszamy bardziej na środek sceny, pokażcie się wszystkim. Gratulujemy Wam wygranej. W tym roku debiut, mamy nadzieję, że następne lata przemienią się w inne nagrody. Wielkie brawa.
Dziękujemy bardzo i kolejni finaliści.
Proszę Państwa.